Cześć, dostałam dzisiaj paczkę, zaraz zobaczymy, co tam jest, ja jeszcze sama nie wiem. Ale zobaczymy, co tam jest fajnego. I zaraz będziemy oczywiście przymierzać. Ojej, jakie róże. O, jakiś tutaj fajny liścik dostałam. Dobra, jej. <laughs> Bo mi się właśnie pasek spodobał. Patrzcie, tam taki pasek. Oj, bryloczek. Drugi. Poczekaj, pokażę, jak to wygląda. Um, dostałam też takie słodkie coś. I tak, kurczę, ale mam tutaj fajną paczkę. To jeszcze są jakieś te, poczekajcie. Ale to są takie body spraye. Zaraz, zaraz będziemy wszystko próbować, także ja się nawet troszeczkę ogarnę i będziemy przymierzać. Zobaczymy, co to jest, ale kurczę, jaka ładna kiecka. Mi się już podoba, bo ja już widzę po tym kolorze, że jest super. Patrzcie. Ona to na pewno będzie <laughs> sztos. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, zaraz będziemy przymierzać i najpierw wszystko wypakuję. Ale jestem w szoku, bo jest naprawdę dużo rzeczy, a się nie spodziewałam. Jest jeszcze taka spódniczka, też bardzo ładna. Krateczka, ja lubię akurat takie spódniczki. A co tu jeszcze mamy? <gasps> Jakąś ekstra bluzkę. Patrzcie. Ona jest tutaj, zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, zobaczymy, ja się już nie mogę doczekać, kiedy przymierzę. A co to? To jest taka bluzka. Taka bluzka. Zobaczymy. O, a to co to takie ładne? Kurczę. <gasps> Taka. A ja mogłam dzisiaj wybrać. W ogóle byłam dzisiaj na tym całym Miss i w ogóle <laughs> nałożyłam sobie tą kieckę. Nie wyszykowałam się, bo zaspałam. No po prostu mega, mega źle się czułam tam. Ja nie wiem, czy nie zrezygnuję. I jest jeszcze taka sukienka. Troszeczkę chyba duża. Oj, ta też mi się bardzo podoba. Ale zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Jejku, to naprawdę jest bardzo dużo rzeczy. O, i taka. Taka też jest bardzo ładna. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. I co my tu jeszcze mamy? Jeszcze jest... O, taka też eleganta, kurczę. Mogłam dzisiaj założyć zamiast, zamiast tej miniówy, bo ja się dzisiaj czułam tak tam okropnie, bo wszystkie laski ubrane wizytowo. Ja w ogóle wzięłam od Paulinki <laughs> sukienkę i mówię, nie, po prostu jak ja wyglądam.
Są jakieś takie skarpetki. I ten nóż, a jeszcze tutaj coś mamy. Naprawdę mega, mega, mega dużo rzeczy. Dobra. Chwilę zastopujemy. Patrzcie, jaka bluza jeszcze. Zobaczcie, to jest takie body. Ja to się już nie mogę doczekać, naprawdę. Ja nawet wiem, do czego będę nosić. Pamiętacie te moje takie luźne spodnie? Ja będę sobie je zakładać i do tego właśnie to body. Tutaj mam jeszcze dwa razy body i zaraz się zabierzemy za przymierzanie. Dobra, już wszystko rozpakowaliśmy. Zobaczcie, ile tu jest rzeczy. Patrzcie, ile tu mam rzeczy, po prostu ogromne ilości. Więc zaraz będziemy po prostu po kolei wszystko przymierzać i ja będę Wam pokazywać i omawiać. Dobra, to tymczasem na razie y, kończymy, w sensie zatrzymujemy. <laughs>